Normalnie. O, jak przyjemnie. Nad jeziorem. Gorąco i bardzo przyjemnie. Prawda, Wacław? Wacław! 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 Halo! Wacław! No nie! No nie! Wacław zasłabł od alkoholu! Ach, trudno. Trudno, ciekawe co porabiają tamci frajerzy.
No. No i gdzie teraz idziemy?
No, zaraz pójdziemy.
Aha.
O, idę z wami.
No znowu ten Niegierski, no.
E, witajcie. Właśnie wróciłem. Było bardzo przyjemnie.
Na pewno. Na pewno bardzo przyjemnie było.
Było przyjemniej bez ciebie.
Yy, wy moglibyście już uspokoić. A, to jest teatr.
Tak, na pewno.
A nie?
I co? A, proszę pana.
Tak?
A tam obok, co jest tam, tam napisane? To S, S, H, O, dwa razy O i L. To coś po angielsku.
Y, to... School!
A co to jest to school?
E, według e, mojego przewodnika e, to jest szkoła.
O, pan Włodzimierz.
Dzień dobry. E, e, wy, państwo, do mnie.
Y, chyba tak.
No to zapraszam. Zapraszam.
Ale jaka szkoła?
Zapraszam, okej. Okay. Tak? A pan? Ja z psem. Czy mógłbym? Y, No nie wiem. No, czy pies na naukę? No, ra- raczej. Nie wiem, czy to jest możliwe, proszę pana, gdyż psy nie chodzą do szkoły. Ale mój pies jest wy wyjątkiem. Tak? Tak. Proszę bardzo.
Proszę pana, ale to miał być teatr.
No przecież to jest teatr.
A co to było to school?
Nie wiem.
Skul znaczy inaczej chyba skała. Czyli
Czegoś tu nie rozumiem, no.
ja wiem. Tu obok jest sala, możecie tam się rozgościć. Proszę, ile osób? Mm, bardzo ciekawe. Mm, ciekawe, co, co to będzie.
Ja po prostu już się boję.
Serio?
Tak.
No niedługo wszystkiego się dowiemy. Okej? Tak? Dzień dobry. E, przepraszam, czy rozmawiam z policjantem? E, nie. E, pan rozmawia z Włodzimierzem. E, bo widzi pan, e, ja ten, tego... E, tak? E, chciałem tylko powiedzieć, że chyba za dużo wypiłem. Aha. Przyszedłem tu z kolegą, ale kolega gdzieś się zgubił. Kolega ma na imię Wacław. E, czy wie pan, to... E, przepraszam, czy to jest to miejsce? No, można? E, oczywiście, zapraszam. O, dziękuję. Myślę, że to jest jakiś szpital chyba. Wacław! No nie! Wacław, co ty robisz? Wacław co chwila śpi. Idziemy. No widzi pan, strasznie. Proszę, o, tam obok, dziękuję. O, jak miło. Co? No nie, znowu ci wieprze.
A, o nie, znowu oni.
No nie. Paranoja, no. Witam was. E, można to tak o, orzec.
A?
Można to tak orzec, że aktualnie jesteśmy w szkole.
Co?
No tak. Jesteśmy w szkole imienia świętego Bonifacego.
A.
No. I, i teraz yy, chciałbym, żeby yy, natknąć moje oko, chyba to jest około dwadzieścia osób. Czy się zgadza? Ty jesteś co? To, to, ty chyba powinieneś chyba być gdzie indziej.
Ja?
Tak.
E,
Chyba powinieneś być gdzie indziej.
ale...
Jak się nazywasz?
Olek Bogdan.
A czy se, senior y, masz może nazwisko?
Bogdan.
To jest imię. Dobra. Widzę, że z jakimś... z jakimś... Nie ma sensu. Ty?
Jestem Antek, Piechniczek.
Antek Piechniczek. Świetnie, ty?
Bonifacy Grubasek.
Rewelacja. Ty? Siema, wielki ją. Nie wiem, po co tutaj jestem, no ale... Że jestem, w końcu, że jestem. Okej. Yy, ty? On właśnie śpi. Jak on się nazywa? Wacław. A nazwisko? Nie ma. On nie ma nazwiska? Nie ma. Wacław, obudź się. No. A tam z tyłu? O! Ty... Pan? Ja? Tak. Y, szef. O, szef jakiegoś zakładu. Śmieszny jesteś. No. Y, jeszcze y, ty?
Maciek Lalka.
Maciek Lalka. <laughs> Barbie.
Bardzo śmieszne.
Y, tu?
Jan Klej.
Jan Klej. Głupie nazwy wy macie. E, dobra. E, I to wszyscy. E, widzę jeszcze więcej osób. E, a ten z... Patrząc e, na pana, stwierdzam, że pan chyba nie jest z Polski.
Nie?
No ty.
Nie?
E, jak się nazywasz? He?
Yy, może ja. No?
Ochimil...
Co?
Yy, może ja powiem. Yy, tu jest Ochimilców czas Pribukani. Yy, yy, pochodzenie serbskie. No.
Stamtąd się wywodzi.
Tak.
Z Serbii. Bardzo ciekawe. Dobra, no, okej. Już mamy bardzo dużo osób. I niedługo zaczynamy lekcję.
Co?
No, lekcję rozpoczynamy.
Yy, to teatr.
Nie, to jest szkoła.
A to skol. To, to czaszka, nie?
Jaka czaszka? No świetnie. Kolejna wpadka Bonifacego Grubaska.
O, Bonifacy? No, szkoła imienia świętego Bonifacego.
No świetnie, no coraz lepiej.
Ja już nic nie rozumiem, no.
Mój ojciec, to ta siedziba Yy, może w niej mogą się też osoby mogą też być.
Czy pan mógłby mówić po polsku?
Próbuję, ale jakoś coś mi nie wychodzi.
To może lepiej niech pan nic nie mówi, dobra?
Może tak lepiej by było.
No właśnie.
To zaraz przyjdzie pani Jadzia.
To?
Jadzia. A, to jest moja przyjaciółka. Z podwórka.
E,
No. I niedługo rozpoczynamy lekcję.
pan chyba żartuje.
Nie.
Przecież mamy lipiec. Który dzisiaj jest? Dziewiąty lipiec.
No.
Ale jak w lipcu są wakacje?
Yy, zazwyczaj są, ale akurat my mamy. Yy, ale u nas akurat nie ma wakacji.
No, ale...
No przykro mi. Yy, zaraz przyjdzie pani Jadzia.
O!
No. Yy, to moja koleżanka yy, z podwórka.
Aha.
Z którego? Jak to z którego? Z którego podwórka? Yy, widzę, że mamy chyba pijaków, bo jeden gada do rzeczy, a drugi śpi. Czy jak pan się w ogóle się nazywa? Yo! No tak. Widać słaby poziom. Pff, od niego zaczyna zalatywać. Fuh. Dobra. Yy, według mojego zegarka pani Jadzia powinna być gdzieś tak za czterdzieści minut.
Aha, to będziemy teraz tak czekać.
No. Fajnie, co?
No, bardzo fajnie.
No, ja, i,
Że co?
ja też się cieszę.
No.
Yy,
Teraz, że powinniśmy mieć wakacje.
przecież macie. Macie wakacje w szkole.
To nie są wakacje.
No, no tak, widzę, jakaś ma maruda jest tutaj. Dobra, to was zostawiam i niedługo, że tak powiem, wrócimy do naszej rozmowy.
Świetnie. Wspaniale.
Spoko! A, on już poszedł.
Naprawdę szybki jesteś.
Wacław! Obudź się! Wacław! Nic tego. On nadal śpi. Czy co? To jest...
Może od niego śmierdzi. No okej. Okay. A my przecież nie mamy plecaków. Właśnie ja nie wiem, o co chodzi.
Nie mamy plecaków. Nie mamy nic.
Co to za miejsce w ogóle? Bonifacy! Gdzie wy mieliście iść?
Do, do teatru.
A, tak jak wcześniej. Mieliście iść chyba do kina, a zamiast do kina poszliście, yy, nie wiem po co, ale byliście na dworcu kolejowym. A teraz mieliście iść do teatru, a zamiast w teatrze jesteśmy w jakiejś yy, w szkole, po prostu w jakiejś, w jakimś dziwnym miejscu. I to school było tam napisane.
No właśnie.
Nie wiem, tu bardzo dziwna sytuacja, moi mili. <coughs> Ech, strasznie tu gorąco. Muszę otworzyć okno. Panie Nigierski, w szacunku trochę. Muszę otworzyć okno. Oj. Oj, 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 oj. O, o, otworzyte. Co? O, Jezus otwarty. Się, chodź.
Świetnie. Pies też będzie się uczył.
Żebyś wiedział. Normalnie chcę wam powiedzieć, że ja chętnie też bym sobie pospał. Ach. U, u. No tak, bardzo miło. Ach. Dobranoc wszystkim. Obudźcie mnie, jak pani Jadzia przyjdzie. O, jak przyjemnie jest tutaj.
No, świetnie. No, no i co?
O, już jestem. Panie y, Włodzimierzu, tak? Tak. Pani Jadzia już zaraz przyjdzie. O, już jest.
O. Dzień dobry. E, ja jestem pani Jadzia. O, no. Ja jestem pani Jadzia i chciałabym... To, co?
Y, y, lekcja.
A, lekcję. Ale proszę pana,
Tak?
my jesteśmy bez, bez plecaków.
I co z tego?
A, jesteście bez plecaków? O nie. Gdzie ten mój dziennik? A, tu. Oj, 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 oj. Ach, nie te lata. Ojejku. O, już mam dziennik. Po co pani dziennik? Eee,
O.
Ma jakieś te same głosy.
Prawda? Czy to rozmawiają ze sobą matka ze synem?
O, ja ci zaraz dam.
No, no, no co? Nie?
Dobra. I tutaj. Tu jest ta cała lista. Dobra. Wszyscy nie mają?
No, chyba.
Wszyscy. Dobra. To wszyscy dostają pojedynce.
Za co?
Pojedynce? O.
To świetny początek nauki.
No, genialny. Nie macie plecaków? To znaczy, że nie jesteście przygotowani. A skoro nic nie macie, to jedynki.
Świetnie. Ty,
Tyle, że my nie uznajemy tych jedynków. Jedynek? Jedynkami? Nie.
ty lepiej nic już nie mów.
Nie wiem, język mi się plącze. Pff. Nie wiem. Nie wiem, co się dzieje ze mną, po, po prostu.
No dobra. I to tak. Ale
Co?
teraz mamy jaki przedmiot?
To pani nie wie? Boże, z kim my towarzyszymy? Towarzyszymy. On chyba powinien i pójść do lekarza.
Właśnie widzę.
Ludzie, głowa mi się muli. Wacław! No nie, on Wacław, Wacław dalej śpi.
A czemu on śpi?
Bo on śpi.
Ale czemu on śpi?
Bo przecież śpi.
No tak.
E, rozmowa na bardzo niskim po poziomie.
Dobra. Panie Wacław.
No znowu ten dziennik.
Nie, to nie chciałem tego zrobić.
Pani nawet nie wie, co pani robi. Genialnie, no.
Yy, Panie Włodzimierzu, jaki teraz mamy przedmiot?
Tak? No pani nie wie. Ja oszaleję zaraz, no.
Yy, już sprawdziłem.
Świetnie.
Mamy chyba geografię. Nie, język polski. Zaraz, zaraz, coś sprawdzę. Oj. A, już mam. To matura o wiedza o społeczeństwie.
Co? Do matury już mamy się przygotowywać? Bywać.
Tak, wybacz. O, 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 już mam pierwsze pytanie.
Ale proszę pani! W ogóle, co to za lekcje?
Proszę mi zdefiniować pojęcie władzy.
Proszę pani, pani stępa.
Dobra.
Co pani robi?
Ty? Jak się nazywasz?
Ją.
Niech on idzie do lekarza, na, naprawdę. Jedynka.
Ale za co jedynka? Za to chyba dostaje punkty minusowe.
Niech on idzie do lekarza. O! Wałęsa!
Gdzie?
Tu. Tusk. Giertych. Zaraz. Co to jest konkubinat?
Niech pani sobie sprawdzi w komputerze.
A nie chcę. Ech, chyba musimy zmienić przedmiot.
No tak, widzę, że pani jest nieprzygotowana. Pani sama sobie po, powinna e, postawić jedynkę.
Naprawdę?
Tak, ja bym to zrobił. Czy państwo mogliby w końcu toczyć lekcję? Bo ja na razie widzę w ogóle rozmowę na bardzo niskim poziomie. Powodzenia, uczcie się, ja idę. Żegnajcie.
Tak, w końcu powiem.
Dajcie mi trochę wody. O, o Boże.
No dobra. A tam z tyłu, jeszcze nie spytałem się się tamtych, jak oni mają na imię. Ty.
Hmm?
Tak, ty.
Ja?
Tak. Jak ty się nazywasz?
To jest ten. Jak to było, pani Wacy?
E, to był... A, Kasia!
A Kasia?
Tak.
Dobra. Dobra, czy ktoś... Dobra. Na razie tylko tyle.
Pani nie jest przygotowana w ogóle, no.
No dobra.
Wacław! W końcu się obudziłeś.
Gdzie my jesteśmy? W Kiciu?
Co?
Ki- Kiciu jesteśmy?
Nie. W szkole.
Sąsiad.
Co ty robisz?
Sąsiad.
Wacław, co ty robisz?
Ach. Ja. Muszę pójść się odlać.
A, no tak.
E, teraz nie można. Cicho. Ja muszę Źle się czuję. O Boże. Głowa mnie boli.
No.
O! O Jezu. O Boże.
Wacław! Może ja z niej pójdę. Chodź, Wacław. O, już.
Sali nie można opuszczać.
Przykro mi.
Dobra. Po minus pięćdziesiąt.
Świetnie. To, to mama, to mają być lekcje.
No tak. Widać, bardzo jest źle. Proszę nie rozmawiać na lekcji. Naprawdę?
Tak.
O, już wróciłem. Już.
A.
Wacław. No nie! Ty znowu śpisz. Naprawdę. Co za poziom? Czy ktoś w ogóle to nagrywa? Jeżeli tak, no to obawiam się najgorszego. Jeżeli ktoś to nagrywa, no to kompromitacja po prostu, kompromitacja. Jeżeli to gdzieś pójdzie, to ja się załamię.
Okej.
Nie, bo nie, nie, o nie, nie.
Nie. Jemu jest potrzebny lekarz.
O tobie psychiatra.
Jak ty do mnie mówisz?
Tak jak powinienem. Chyba.
Dobra. Zajmę się tobą.
Zajmiesz się mną. O, jak miło.
Mamy do czynienia z nieuleczalną chorobą.
Naprawdę? Współczuję.
Nie mówię o sobie, tylko o tobie.
A,
Świetna rozmowa, naprawdę.
Jeżeli ktoś to nagrywa, wsadzę go.
a panią ktoś ma nagrywać?
To nie. Ale jeżeli ostrzegam, jeżeli ktoś nagrywa naszą rozmowę,
No,
to wiecie, o co chodzi.
no, wiemy, wiemy i to bardzo dobrze.
Będzie miał ze mną do czynienia.
No tak, rzeczywiście. Wacław, nie śpi! No nie, on śpi nadal.
Dobra, ja na razie nie wiem, o co chodzi. Lekcje się nie odbywają. W ogóle całe to wszystko uważam za totalną żenadę, kompromitację i w ogóle nie wiem, po co to wszystko jest. No, dziękuję. Że co? Co? Okej.